Ja proponuję, ja proponuję teraz na cześć najlepszego kodu Żabalty, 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 Żabalty. Halo, halo, siano mordy, z tej strony Żaba, Glock, żywiołak wody, mi by się kurwa kubeł wody na łeb przydał, bo taka zamuła jest, taki jestem wymęczony, ale odcineczek dla was nagram. Po testach w boju, Magix, Shanghai, dwadzieścia cztery naklejka, łapka, komentarzyk, subik na kanale, dajcie miki do końca, dobijajcie elegancko, tam chcecie go skinka wygrać, yy, też wpadajcie na kostkę, konkurs na kostkę, informacje macie na Discordzie, na kanale Kosa Konkurs, wpadajcie na Instagrama, Żaba Podłoga zero siedem, link w opisie, jak chcecie skin na Blika, Paypala, przelew, zamiast to się odzywajcie elegancko, znajdziemy jakieś wspólne porozumienie, fajne relacyjki rzucam czasem, czasem nie, już się to bywa. Dzięki mordy za aktywność, Mikowski, Xgogen, Kamilowski, Kerel, Niko V P G, Norbert Disco Boys, ja Masuo pięknie wjechał tutaj, Łukasz Kaczy, Kołek, Minelot, Mega Szkodnik, Szejmes, Kinato, Exoi, Onser, Pablo po prostu, Wędkarz, Krzysiek, Zejnet, Dawidek, yy, Kasper Gracz, reszcie dziękowaliśmy, dzięki mordy, że jesteśmy, jesteśmy na casehug, lecimy sobie odcineczki Xtreme za szesnaście złotych, streama bym odpalił, kurwa, nawet nie mam kiedy, leniwo z tym padówą. No i oczywiście co, kod promocyjny, też dwa konkursiki cały czas aktywne, dwa giveaway, Aquaman Revenge nowiutki, świeżutki, dwudniowy i Desert Eagle Kumicho tygodniowy ponad, kod promocyjny, tak jak mówię, Żaba, L T dwadzieścia procent bonusu do doładowania, cztery złote na start, możecie wziąć sobie udziału w tamtych konkursikach, no i pamiętajcie o natychmiastowej możliwości wpłaty skinami, coś zajebiste w chuj. trzy tysiące trzysta osób na stronie, tylko będzie pięć koła, kurde blaszka, lecimy z tematem, lecimy z koksem, no co, otwieramy skrzyneczkę, w komentarzach możecie pisać propozycje na odcinki do stu pięćdziesięciu do stu złotych, jak zaś kupujemy sobie kostkę, otrzymujecie drobny upominek w postaci skina, blisko było kosy, jest Royal, koronka, koronujemy się na króla, ale mam obolałe mięśnie, ja pierdolę wariaty. Taką w ogóle zmułę dostałem, że się dawno tak nie czułem blisko kosy, ale jest Famas, After Image za dwieście pięćdziesiąt sześć złotych, co jest w ogóle? zero przecinek zero siedem procent szans, powiem wam, że zero przecinek siedem to ja bym obalił, kurde. Nie namówili, namówili mnie, ale po tego, tego odcinka napij się wódeczki na <laughs> przy weekendzie, także zdrowia. Wam życzę, dobra, już tutaj tą batelkę mordy, kurwa, was kocham, uwielbiam was, uwielbiam jeszcze was komentarz, sorry, że nie wpisuję na wszystkie. Na Discordzie ogólnie sorry, że są lekkie tam rzeczy do tyłu, ale kurwa, no taka zmuła mi się złapała, że naprawdę, przepraszam, tam nie odpisałem kilku osobom, kilka wiadomości czeka. Yy, ja odcineczek nagrywam, żeby być oczywiście w tym ciągu trzymać to, kurde, jaką skrzynkę byśmy tak przymaksowali. Weźmy tą M cztery, wymaksujmy, bo lubię tą skrzynkę bardzo. Wymaksujmy, zobaczycie, co z tego wyniknie, także tam obiecuję, że wam odpiszę, powysyłam, no i mówię, ja zawsze wysyłam skiny, czasem mi się zdarza z opóźnieniem. trzy dwadzieścia damy na koniec, już chuj tam damy tą Frosty, żeby tutaj wyrównało idealnie pod kwotę. Taka batelka na cztery w klasyku, może w pierwszym battlu będzie kosa, zobaczymy. Dajemy losowe boty, mamy Georgia, mamy Fajna i mamy Nitro, w ogóle ten się na szaro świeci, na czerwono, nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. Lecimy sobie z tematem. Pierwsza skrzynka wypadła tutaj bardzo słabo, żeby dać, dać możecie znać, czy wam coś z paczek FIFA wypadło, czy Fifkę ktoś gra, ktoś pyka cały kick, cały Twitch teraz Fifkę w ogóle, Wojtek, jak sobie patrzę, oglądam. Ja nie gram niestety, kurde, bym pograł, jak oglądam, to mi się tak chce grać, no nie, nie, na razie po prostu tak bym nie miał kiedy.
Bo tak jak mówię, pokręcone jest moje życie, jestem pierdolnięty, to są emocje, jestem pierdolnięty, wariaty i tyle wam mogę powiedzieć. Mam nadzieję, że fajnie wam weekend będzie leciał, nie wiem kiedy to w piątek, w sobotę czy oglądacie, że miłego wam życzę w każdym razie weekendziku, miłego dzionka, nocy, smacznego, kiedy oglądacie, ale powiem wam w ogóle kanie, jakie zajebiste duże kanie. Dzisiaj tata znalazł, jechał sobie samochodem, przy drodze znalazł, nie? Dojebane, kania smażona z patelni, coś pięknego, coś zajebistego mordu. No będzie za mało na tym odcinku, powiem wam szczerze, ale jest koronka i ta koronka tutaj może spowodować koronka Bożego Miłosierdzia i powoduje Living Color, ulubiony skin naszego ulubionego twórcy Xtonego. Nie wiem, kiedyś miał short, nie wiem czy ma tego shorta jeszcze, jak wypowiadał się na temat tego skina, <laughs> ale ten chyba już nie, nie wiem, muszę zobaczyć, czy kiedyś zobaczymy, my lubimy bardzo często obczajać youtubera, który kradnie od nas pomysły, czy się pozdrawiam Xtonego, wariata, kilka <laughs> osób też pytało, czy to afera jakaś Dream Drama, czy coś, ale nie no, beka, nie? Beka, beko, każdemu koronki, a Factory New, nie, M W, w ogóle kurwa, to jest przestrzał cenowy w tym, jest koronka u nas, tak będzie ciężko George'a dogonić, Armaniego, chyba że nam coś da Factory New, jest Living Color, może Factory New znowu Battle Scarred, no czemu nam daje koronki Battle Scarredy? Aczkolwiek siedem dyszek, to jest do odrobienia, mam jeszcze dziesięć skrzynek, tutaj Nitro gdzieś tam się włącza, my jesteśmy na trzecim miejscu w tym momencie, myślę, że jesteśmy w stanie tutaj ugrać. Niestety Giorgio po raz kolejny tutaj trafia skinka najdroższego, dwie koronki, nie, jedna, myślałem, że do dwie, fine. Niestety jesteśmy na końcu. Może Underdog byłby lepszym rozwiązaniem. Asimov, dziękuję, dobranoc, pięć stów. <laughs> siedem pack well worn Asimov. Ile w ogóle kurwa kosztuje Factory New Asimov? No Hold na pewno jest droższy. Ale fa Factory New Asimov obecnie to z trzy cztery klocki musi kosztować. Demolka, demolka, wystarczyło dać underdoga, gdybyśmy dali underdoga, prawdopodobnie cieszylibyśmy się kosą. Oczywiście to jeszcze do końca wszystko nie jest rozstrzygnięte, bo może akurat koronka wpaść, może nam wpaść tutaj na rejon, bardzo fajne skinki lecą. Ale widzicie, miałem nosa, miałem nosa jak Paris Platynow, żeby tutaj zrobić kurde ten, żeby zrobić właśnie na M-ki battle, bo to naprawdę solidnie posypało, solidnie zapodało i tutaj też underdog byłby zajebisty, rozwiązany dwie koronki, zobaczmy, nie wiem co to za M K, to też, ojojoj, ale daje, ale daje, ale sypie, ale sobie w twarz pluję, że underdoga nie dałem. Czy myślałem? Nie, nie myślałem o tym, że underdoga, nie będę tutaj kłamał, że myślałem, bo nie myślałem. Ale mamy koronkę ze skrzynki za trzy dwadzieścia. Wyobraź sobie ten Shadow Dagger, gdyby teraz wypadł, nie? Ale to byłby zwrot akcji. S P dwieście pięćdziesiąt wizji za dziesięć złotych. No niestety, tysiąc osiemset złotych z dwustu pięćdziesięciu sześciu. Kosmos, kosmos dzisiaj naprawdę. W ogóle zobaczcie, jaki krótki, szybki odcinek, a ile się już zdążyło tutaj wydarzyć. Jakaś naklejeczka, jakieś tego, tamtego. siedemnaście czterdzieści cztery. Nie jest to zbyt wybitna kwota.
Ale musimy sobie z tym poradzić. E, I z tej batelki coś tutaj wykręcić. Co możemy wykręcić? Kurwa, siedemnaście czterdzieści cztery. Jakiegoś One Case Battle'a bym zrobił, tam nie będę się pierdolił w tańcu. Most na StatTraku akurat, na StatTraku, na czterech. Zobaczymy, co tam na StatTraka wleci. Losowe bociki, Giorgio Poker i Dusk wjeżdżają. Tutaj twój stary po wypłacie i chuja dało. <laughs> Niestety wygraliśmy, a jesteśmy na minus. Co to za wygrana? Dobra, jeszcze trzy sobie otworzymy. Myślę, że na tym zakończymy, bo już nie, nie, ten, nie będziemy tam nie wiadomo ile to otwierać. Gdzieś tam te kostki przelatują. Ice Coldy, pięć dyszek, pięćdziesiąt złotych, cztery grosze. Dobra, dobra, też na One Case Battle'a nam tu siądzie. Myślę, że coś tam okej, z tego zmontujemy. Zobaczmy, co my tu mamy. pięćdziesiąt, kurwa, trzeba tym paseczkiem przewinąć. pięćdziesiąt zero cztery. Bunny hopa zróbmy, chuj, że trochę więcej, musimy to wybaczyć. Bunny hopa, nigdy nie umiałem bunny hopów, zawsze miałem movement drewniany w C S ie, ale w piłce miałem zajebisty movement. Się grało w piłkę, wiecie, gdyby nie kontuzja w dziewięćdziesiątym, to by się grało dalej. Zobaczmy. Zadecydował stan. I w ogóle jest ciekawe, nie, bo to well worn. Myślałem, kiedyś było tak, że field tested były, na przykład well worny były droższe od field tested, to się zdarzało i to było mega głupie. No tak to wygląda. Szybki, krótki odcinek to ma tyle. Dzięki mordy, trzymajcie się do następnego. Eluwa.